Rozpoczniemy naszą dzisiejszą akcję, to chcę poinformować, że kto tam wcześniej przyjechał, troszeczkę zmarzł już, to tutaj z tyłu u mnie za plecami jest świetlica. Proszę sobie wejść, tam czy kawę, czy herbatę gorącą można skorzystać z tego.
Przy zamku, tak?
Jedź na koniec! Na koniec jedź!
W prawo, tak?
Skręcamy w prawo.
I zaraz na ten parking w lewo.
Tak, po komunikacji na Także, także to.
Dobrze. Dzień dobry.
I później tam się, tam się zatrzymamy, nie?
Witam.
No tam może być różnie z uformowaniem, nie?
No.
Natomiast miejsca jest dość, to nikogo nie
Ja najwyżej, ja najwyżej jak wjedziemy. No zresztą ja na miejscu tam też jadę.
I zgodnie z uzgodnieniami, tak jak... O, dzień dobry, witam, witam.
Dzień dobry.
To Pagra.
Powie pan nam, o co chodzi?
Dobrze.
Można coś powiedzieć na chwilę?
Tak, jak najbardziej.
Niech się pan przedstawi.
Możemy.
Antoni Skura, przewodniczący Rady Powiatowej Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność w Zamościu.
U zwykłe?
Tak, zwykle.
Tak. Co tu mamy dzisiaj?
Mamy dzisiaj protest zarządzony na godzinę jedenastą, zarządzony przez nasze władze krajowe. Protest służy poparciu inicjatywy rolników ze Szczecina, którzy już to robili dużo wcześniej. I po prostu mamy jeszcze oprócz tego, o czym oni tam mówią, tych ważnych spraw związanych z wyprzedażą ziemi, z po prostu z jej pozbywaniem się niemalże, a co jest najbardziej bolesne, nie rolnikom polskim, tylko obco, obcym osobom spoza granic naszego państwa, obcokrajowcom, mamy też swoje problemy, które dotyczą między innymi zwrotu akcyzy w pełnym wymiarze, które dotyczą wyrównania dopłat bezpośrednich, takich, które by obowiązywały jednakowe wszystkich rolników w całej Unii Europejskiej, które dotyczą zapewnienia dopłat do tytoniu, do hodowli bydła opasowego i jeszcze wiele innych, między innymi też i równego dostępu do mediów, bo okazuje się, że w Polsce, w kraju katolickim równego dostępu nie ma, katolickie media nie mają możliwości nadawania na multipleksie. Walki z religią katolicką to też da się zauważyć i, i po prostu wiele innych jeszcze spraw. Między innymi też chodzi o uratowanie małych szkół, których jest tak dużo, a, a padają jedna po drugiej i niekoniecznie z winy mieszkańców wsi. Także trochę się tego uzbierało i w związku z tym zebraliśmy się dzisiaj i po prostu będziemy protestowali.
Około piętnastu ciągników. Myślę, że będzie ich więcej. Tak jak widać, rolnicy na apel odpowiedzieli bardzo pozytywnie. Cieszy nas to, o to chodziło, czyli widać jest, że się po prostu, że rozumieją, o co chodzi i popierają akcję.
Bo on nie będzie, on nie będzie zdjęcia. Żeby ktoś zrobił dobre zdjęcie.
I będą też uczestnicy nie tylko zmotoryzowani w sposób rolniczy, będą też z własnymi samochodami.
Tutaj ładna będzie taka e, żeby miał zdjęcia z tamtych trzech, żeby pokazać, że, że bo tutaj jest ostro, tu jest ostro.
Rozpoczniemy tutaj w Łabuniach, będzie przejazd drogą krajową siedemnastką do Zamościa, a następnie przejście do urzędu woje-, do delegatury Urzędu Wojewódzkiego, gdzie złożymy petycję, który ma, którą mamy przygotowaną do pana premiera na ręce kierownika urzędu.
Jeszcze może dojadą. Góry może sobie action mode.
Myśli pan, że ten e, protest zwróci uwagę na problem?
Nie wiem. Nie wiem, czy zwróci. Nie jest to moim zadaniem, żebym po prostu wiedział. Moim zadaniem jest po prostu mówienie o problemie, który jest. Związek ma w swoim statucie, ma w swoich obowiązkach ochronę interesów rolników i tak też czyni. Reszta już nie należy do nas, reszta należy do tych, którzy obecnie sprawują władzę.